Hej kochani, dzisiaj wybierzemy się na małą wycieczkę, ale nie martwcie się, nie musicie zakładać wygodnych butów. Wybieramy się w podróż w głąb kociej duszy. Zagłębimy się w tajemnice tych futrzastych czworonogów, które z gracją wkraczają w nasze życie, a my często nie doceniamy ich subtelnych gestów. Opowiemy sobie o tym, jak wiele koty robią dla nas, swoich ukochanych opiekunów, a my, zabiegani i zagonieni, nie zauważamy tych drobnych, a jakże znaczących aktów kociej miłości. Zatem zróbcie sobie małą przerwę, zapaszcie kubek ulubionej herbaty, rozsiądźcie się wygodnie i dajcie się porwać magii kociego świata. Razem odkryjemy, że za tymi tajemniczymi spojrzeniami i niezależnym charakterem kryją się serca przepełnione oddaniem i bezwarunkową miłością. Gotowi na tę niezwykłą przygodę? No to zaczynamy. Pamiętacie ten moment, gdy wracacie do domu po całym dniu pracy, zmęczeni jak po zjedzeniu słoika ogórków kiszonych? A wasz kot, niczym prawdziwy gentelman w meloniku, wychodzi wam na spotkanie z merdającym ogonkiem i zaczyna was starannie wylizywać? To nie tylko sposób na zacieśnianie więzi, ale i na upewnienie się, że jesteście zdrowi i cali. Koty, niczym troskliwe babcie, dbają o czystość swoich ukochanych właścicieli, usuwając kurz, brud i inne zanieczyszczenia. Ich szorstkie języki działają jak miniaturowe szczotki, a ślina ma właściwości antybakteryjne. Pamiętam, jak kiedyś po powrocie z grzybobrania mój kociak Mruczek z niespotykaną gorliwością zabrał się za czyszczenie moich kaloszy. Były pokryte błotem jak pączki cukrem pudrem, ale Mruczek, niczym rasowy pucybut, doprowadził je do porządku. To właśnie jest w kotach takie niezwykłe. Ta ich troska o detale, dbałość o czystość i poczucie odpowiedzialności za swoich opiekunów. Zdarzyło wam się kiedyś, że podczas gotowania obiadu, czytania książki, a nawet podczas wizyty w toalecie, wasz kot nie odstępował was na krok? Niektórzy mogliby powiedzieć, że to natrętne, ale ja wam powiem, to czysty wyraz kociej miłości i troski. Koty podążają za swoimi opiekunami, żeby mieć pewność, że nic im nie grozi i żeby po prostu spędzać z nimi czas. To tak, jakby chciały uczestniczyć w każdym aspekcie waszego życia, niczym najwierniejsi kibice na meczu. Pamiętam, jak kiedyś podczas majsterkowania przy samochodzie mój kociak Łatek godzinami przesiadywał mi na kolanach, obserwując każdy mój ruch. Czasami szturchał mnie łebkiem, przerywając moją pracę, ale ja wiedziałem, że robi to z miłości i troski. To właśnie jest w kotach takie urocze, ta ich nieustająca obecność, chęć bycia blisko i dzielenia z nami każdej chwili.
A co powiecie na prezent w postaci upolowanej myszy, dorodnego pająka, a może nawet małego kreta? Nie każdy z nas skakałby z radości na taki podarunek, ale dla kota to wyraz najwyższej formy troski. Koty przynoszą swoim opiekunom upolowane zdobycze, pokazując swoje umiejętności łowieckie i troskę. Futrzasty antydepresant. Po ciężkim dniu wasz kot wskoczył wam na kolana i zaczął mruczeć? To naturalny lek na stres i złe samopoczucie. Mruczenie kota obniża ciśnienie krwi i ryzyko zawału serca. Wibracje mruczenia przyspieszają gojenie się ran i łagodzą ból. Mój kot Puszek, niczym psycholog, wskoczył mi na kolana i zaczął mruczeć. Po kilku minutach poczułem błogi spokój. Rozdział 5. Przypomnienie o miłości. W dzisiejszym zabieganym świecie, gdzie często brakuje nam czasu dla bliskich, koty przypominają nam o tym, co w życiu najważniejsze. O miłości, bliskości i bezwarunkowej akceptacji. Obecność kota sprawia, że czujemy się potrzebni i kochani, co pomaga w walce z samotnością i depresją. Koty, niczym cenne kryształy, dodają blasku naszej codzienności, wypełniając ją radością, ciepłem i miłością. Pamiętam, jak kiedyś podczas delegacji w Gdańsku, gdzie spędzałem czas na konferencji o hodowli ryb akwariowych, poczułem ukłucie tęsknoty za domem. Wtedy przypomniałem sobie o moim kocie Dyzio i o tym, jak bardzo się ucieszy na mój widok. Ta myśl dodała mi otuchy i pozwoliła przetrwać te trudne chwile. To właśnie jest w kotach takie magiczne, ich zdolność do przywracania wiary w siebie, dodawania otuchy i przypominania o tym, że w życiu najważniejsza jest miłość. Rozdział 6. Pożegnanie z insektami. Choć niektórzy mogą postrzegać koty jako stworzenia leniwe i rozpieszczane, to w rzeczywistości są one niezwykle skutecznymi strażnikami domowego ogniska. Ich czujny wzrok, wrażliwy słuch i zwinność czynią z nich bezlitosnych łowców, którzy nie dadzą szans żadnemu insektowi czy gryzoniowi. Koty, niczym doświadczeni komandosi, patrolują nasze domy, chroniąc je przed niechcianymi gośćmi. Ich obecność działa odstraszająco na myszy, szczury, a nawet karaluchy i pająki. Pamiętam, jak kiedyś po przeprowadzce do nowego mieszkania, które, jak się okazało, zamieszkiwały również prusaki, mój kot Sisi stał się prawdziwym bohaterem. W ciągu kilku dni uporał się z problemem, przywracając spokój i porządek w naszym domu. To właśnie jest w kotach takie praktyczne, ich naturalny instynkt łowiecki, który chroni nasze domy przed inwazją szkodników.
Choć może się to wydawać zaskakujące, kontakt z kotem może przynieść wiele korzyści dla naszego zdrowia. Badania naukowe dowodzą, że osoby, które posiadają koty, rzadziej cierpią na choroby serca, udar mózgu i depresję. Koty, niczym mali lekarze, wpływają pozytywnie na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne. Ich obecność obniża poziom stresu, reguluje ciśnienie krwi i poprawia nastrój. Pamiętam, jak kiedyś podczas rekonwalescencji po chorobie mój kot Miki nie odstępował mnie na krok. Spał ze mną, mruczał, a jego obecność dodawała mi otuchy i sił do walki z chorobą. To właśnie jest w kotach takie terapeutyczne. Ich zdolność do łagodzenia bólu, dodawania otuchy i przyspieszania procesu zdrowienia.
W świecie, gdzie często jesteśmy oceniani i krytykowani, koty oferują nam coś bezcennego, bezwarunkową akceptację. Nie obchodzi ich nasz wygląd, status społeczny czy materialne dobra. Kochają nas takimi, jakimi jesteśmy, ze wszystkimi naszymi wadami i niedoskonałościami. Koty, niczym najwierniejsi przyjaciele, akceptują nas bezgranicznie, nie próbując nas zmieniać ani dopasowywać do swoich oczekiwań. Ich miłość jest szczera, bezinteresowna i niczym niezachwiana. Pamiętam, jak kiedyś po powrocie z wakacji nad morzem, gdzie oddawałem się rozkoszom smażonych ryb i gofrów, przytyłem kilka kilogramów. Mój kot, Filemon, niczym wyrozumiały przyjaciel, nie zwrócił na to najmniejszej uwagi. Wciąż witał mnie z tym samym entuzjazmem i miłością. To właśnie jest w kotach takie piękne, ich zdolność do kochania bezwarunkowo, bez osądzania i krytyki.
Czy jest coś przyjemniejszego niż drzemka w towarzystwie mruczącego kota? Ciepło jego ciała, miękkość futra i rytmiczne oddechy działają kojąco i uspokajająco. Koty, niczym pluszowe misie, zapewniają nam poczucie bezpieczeństwa i komfortu podczas snu. Ich obecność redukuje stres, łagodzi napięcie i pomaga w zasypianiu. Pamiętam, jak kiedyś po powrocie z wesela, gdzie bawiłem się do białego rana przy dźwiękach disco polo, czułem się przejedzony i zmęczony. Mój kot Łatka, niczym doświadczony masażysta, ułożył się na moich kolanach i zaczął mruczeć. Po chwili zasnąłem snem sprawiedliwego, a Łatka, niczym wierny strażnik, czuwała nad moim spokojnym snem. To właśnie jest w kotach takie magiczne. Ich zdolność do uspokajania, kołysania do snu i zapewniania poczucia bezpieczeństwa.
No cóż, kochani, jak widzicie, koty to nie tylko piękne i niezależne stworzenia, ale przede wszystkim wierni przyjaciele, którzy obdarzają nas bezgraniczną miłością i oddaniem. Ich drobne gesty, często niezauważane w wirze codzienności, świadczą o tym, jak bardzo im na nas zależy i jak wiele dla nich znaczymy. Dlatego następnym razem, gdy wasz kot będzie próbował zwrócić na siebie waszą uwagę, nie ignorujcie go. Poświęćcie mu chwilę, pogłaszczcie, pobawcie się z nim, a on odwdzięczy się wam tym samym, miłością, ciepłem i poczuciem bezpieczeństwa. Pamiętajcie, że koty to skarb, który warto pielęgnować i doceniać, bo jak mawiał poeta, kto ma kota, ten ma szczęście.